Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Krzysztofie. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Angelika powie tak na zaręczynach i będziemy razem już na zawsze? <laughs> Karty generalnie nie lubią pytań dotyczących tego, czy ktoś na przykład będzie z kimś na zawsze, tak? Bo energetyka kart aż tak w przyszłość może nie wybiegać, tak? Tak jak zwykle wybiega świetnie na jakiś krótszy jakby czas, tak? No a tak na aż taką przyszłość to raczej staram się nie stawiać tych kart, ale oczywiście zobaczymy, zadam pytanie i zobaczymy, co tutaj się, co karty zechcą pokazać. Pyta Pan Krzysztof, czy Angelika powie tak na zaręczynach i będziemy razem już na zawsze? Pyta Pan Krzysztof. Czy Angelika powie tak na zaręczynach i będziemy razem już na zawsze? Czy tak będzie? O. Oj, tu się będzie działo. <laughs> Mamy dziesiątkę denarów finalnie, czyli kartę rodziny, kartę przedłużania rodu. To jest najlepsza karta generalnie w sprawach zawodowo-finansowych, jaka mi wychodzi, tak? Bo to są bardzo duże korzyści materialne, to jest rozwój ogromny, to współpraca, tak? Dziesiątka denarów, no przedłużanie rodu również, tak? Rodzina, trwałe struktury. Pan pyta, czy na zawsze. No według kart, no to jest odpowiadająca bardzo pozytywnie karta, tak? Natomiast, Panie Krzysztofie, tu jest trochę do przepracowania sytuacji, tak? Pytanie brzmi, czy powie tak na zaręczynach i że będziecie razem już na zawsze. No właśnie. Trochę jest do przepracowania, ale po kolei. Co jest na tak? Karta Paź Buław. Paź Buław to jest taka karta szansa, aż się pali w dłonie, ognista, buławowa, tak? Czyli ogień jest namiętność wokół tej całej sytuacji ogromna, także no zdecydowanie potencjał jest rewelacyjny, tak? Energia sprzyja, wszystko sprzyja, cały wszechświat sprzyja, szansa aż się pali w dłoniach. Tak, jest ogromna szansa. Ale co jest na nie piątka denarów?
Generalnie piątka denarów, tak? Mówi o no, takiego szeroko pojętej biedzie, tak? Nie tylko finansowej, może być jakieś takie braki finansowe, no ale przede wszystkim to też mogą być braki jakieś energetyczne, zniechęcenie, tak? Brak energii, brak w ogóle jakiejś woli, siły, tak? No, motywacji. No i coś takiego dokładnie może poprzeszkadzać. Bo że na przykład, tylko to jest przykładowe, że na przykład, nie wiem, zaręczyn akurat w tym momencie, o którym Pan myśli, na przykład nie będzie, tak? Nie odbędą się wtedy, a na przykład troszeczkę później. Tylko taki przykład, tak? Ale tutaj jakieś braki. Jakiś brak, jakiś niedostatek, jakiś niedobór czegoś, tak? Bądź też tak jak powiedziałam, jakieś przesunięcie powiedzmy. Coś takiego może poprzeszkadzać. Także proszę mieć to na uwadze. I też proszę się nie bać, bo może być tak na przykład, że Pan będzie się bał i gdzieś tam Pan zrezygnuje z tego. No, według kart to będzie przeszkadzające jedynie, tak? To nie będzie korzystne. No i karta Rady to jest karta kochanków. Karta kochanków, owszem, mówi o romansach, ale przede wszystkim mówi mi o wyborach. Czyli przed Panem tutaj będą bardzo poważne wybory, tak? Będzie Pan musiał podjąć decyzję i Pan nie będzie wiedział za bardzo, w którą stronę iść. Czyli coś tu jeszcze jest na rzeczy, tak? Jakieś naprawdę decyzje do podjęcia bardzo poważne przed Panem będą. No, także coś tu jeszcze jest takiego. Dołożyłam sobie kilka kart, żeby tutaj to interpretować, zobaczyć, co tam będzie się dalej działo. No i cóż, przede wszystkim Paź kielichów i karta wieży. Kompletnie trzeba pozbyć się raz na zawsze wszelkich kompleksów, uczucia takiego, że ja nie podołam, nie dam rady, że jestem za słaby, że nie wiem, nie zasługuję na nią, że jakieś lęki takie, absolutnie nie, nie może tego być. To są bzdury, tego być nie może. Trzeba sobie pokonać to w sobie jak najszybciej. Karta wieży, pokonać, zburzyć to, wszystko, na czym się Pan do tej pory opierał, ażeby powstało nowe, ale zburzyć. I zamiast tego pazia, to żeby Pan po prostu czuł się i był cesarzem. Bo cesarz to jest głowa rodziny. Cesarz to jest pracodawca bardzo często, ale to jest osoba władcza, decyzyjna, która ma wpływ na wiele, wiele aspektów. I Dokładnie, tak jak Pan pyta, czy powie tak i czy razem na zawsze, tak? Cesarz jest bardzo często, mi wychodzi w kartach jako po prostu partner docelowy, czyli jak najbardziej, no. Energia sprzyja ogromnie, energetyka sprzyja bardzo, potencjał jest ogromny, tylko musi Pan sobie to pokonać i tyle. Koniecznie. I tak, karta umiarkowania. No tutaj już Pan się czuje cesarzem, tak? Już jest Pan pewny siebie i Pan wie, że i ona zasługuje na Pana i Pan na nią. Tutaj umiarkowanie. No, sytuacja się ustabilizowuje, tak, gdzieś tam energia, emocje się ustabilizowują, tak, jest tak, jak jest, na razie nic się nie rozwija, ale spokojnie jest dobrze. Dalej, siódemka mieczy, żeby nie posiłkować się żadnymi kłamstewkami, bo może ktoś coś źle zrozumieć i z tego po prostu potem wynika jakiś problem, tak? Żadnych kłamstewek, żadnych półsłówek, żadnych niedomówień, niedopowiedzeń, żeby coś takiego, po prostu wyrażać się jasno, tak? Nie posiłkować się kłamstewkami, ale również zwracać uwagę, czy po prostu tutaj pani Angelika też się nie posiłkuje kłamstewkami, bo to nie wyjdzie na dobre. Dalej, trójka denarów. No już pracujemy nad sobą, tak? Trójka denarów to jest super karta, ja ją bardzo lubię. Ona mówi o tym, że dajemy dużo z siebie, dużo energii, serca, całego siebie, całej siebie, czasu, tak? Poświęcamy, ale to do nas wraca, tak? Czyli współpracujemy, bo to jest współpraca przede wszystkim. Będziecie współpracować według kart z Angeliką, tak? I będziecie pracować nad sobą i nad waszą relacją, nad tym, żeby była coraz, coraz, coraz to lepsza. I bardzo dobrze. Dalej mamy jeszcze. No i tu są bardzo ciekawe karty. Już od tego momentu jest super, ale tak. Dziewiątka kielichów, karta sądu ostatecznego i piątka mieczy. No i właśnie. Ktoś po prostu nakłada maskę. Albo nie pokazuje się dokładnie takim, jakim jest. Niedobrze. Ale na szczęście z tego będzie wyzwolenie, katarzis, uwalniam się, wyzwalam z tych wszystkich masek, z tych negatywów, wyzwalam się, z tych kłamstw się wyzwalam, bo tu też jest jakieś kłamstwo niestety, piątka mieczy, jakieś kłamstwo, czyli mogą wyjść na jaw jakieś kwestie, które być może przed nami zatajano, tak? Czy też, nie wiem, nie dopatrzyliśmy się czegoś, ale również nie zakładać maski i też być czujnym, czy druga osoba nie zakłada maski. Ale tak czy inaczej w sądzie ostatecznym będzie katarzis, oczyszczenie, wyzwolenie z kłamstw wszelkich i to będzie nowy początek. Naprawdę. I teraz tak, Królowa Denarów.
W tym momencie już pani Angelika pokazuje się jako królowa denarów, czyli kobieta zaradna, z sukcesami, potrafiąca o siebie zadbać i zadbać o rodzinę. Kobieta cenna dla siebie, ale i cenna w Pana oczach. I to jest najważniejsze. Ale no, pragnę też zauważyć, że to nie musi być pani Angelika. To może być ktoś nowy, tak? Tylko tak sygnalizuję. Także to już jest jakby decyzję pozostawiam Panu. Natomiast owszem, może to być pani Angelika i od tego momentu naprawdę już dzieje się dobrze. Pan widzi ją jako kobietę po prostu cenną, bardzo cenną, wartościową. I teraz tak. Dwójka buław, jeszcze troszeczkę przeczekanie takie, tak? Przeczekanie, no ale trzeba w końcu decydować się, w którą stronę idziemy, czy w prawo, czy w lewo. Bierność, ale decyzja jest konieczna. No i tu już cudownie. As kielichów, dziesiątka denarów, as kielichów, motylki w brzuchu, nowy początek, nowa droga, nowa ścieżka. Narodziny mogą być również, może być ciąża. Na pewno nowa droga i takie motylki w brzuchu i po prostu radość, ulga, szczęście, no nie do opisania. I przy tym dziesiątka denarów, czyli tak jak powiedziałam, przedłużanie rodu, bardzo duże korzyści finansowe, rozwój ogromny, sukces na każdym polu. Naprawdę, rzadko, rzadko kiedy takie piękne karty, tak piękna konfiguracja kart występuje, także tylko się cieszyć, ale do przepracowania troszkę jest, tak? Czyli czy powie tak i będziecie razem już na zawsze, według kart jest ogromna, ale to ogromna szansa na to, tylko żadnych kompleksów, żadnych kłamstw, trochę do przepracowania, żadnego uczucia jakiegoś tego takiego niedostatku, po prostu skupiamy się na tym, że jesteśmy super, że jesteśmy pewni siebie, tak? I tyle. I że zasługujemy na szczęście. I wtedy to szczęście będzie. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Życzę wszystkiego, co najlepsze. Trzymam kciuki, żeby wszystko jak najszybciej się udało. No i cóż, do usłyszenia, do zobaczenia.